Znajdujemy się w monasterze świętych Cyryla i Metodego w Ujkowicach, który został założony 17 lat temu na szczerym polu, przy starej stodole i przy starej stajni. Na początku było tylko dwóch mnichów, którzy rozpoczęli to dzieło, zwane monasterem świętych Cyryla i Metodego, patronów Europy. Tych, którzy przynieśli 1100 lat temu chrześcijaństwo w Karpaty, na ziemię ówczesnych Wielkich Moraw. Na początku z mieszkańcami Ujkowic nasze stosunki układały się dobrze, ponieważ wielu patrzyło na nas z zaciekawieniem, inni chcieli nas poznać, a inni byli obojętni. No z czasem, jak zawsze, wokół Bożego dzieła powstają też i dzieła zła. Ktoś namieszał, ktoś wywołał awanturę, ktoś inny chciał nas pozbyć się z Ujkowic. Pamiętamy rok 88, protesty, próby nas wyrzucenia, próby podpalenia nawet.
My sami nie wiemy, kto to jest, bo przyjechali tutaj i takie zamieszki robią we wsi, tak nas uszkalili okropnie, jakiś mnisi, jakiś gdzieś tam no, normański jakiś, czy jakiś.
Niby swoją wiarę oni to wynaleźli. Zapowiedzieli, że niby wiara ta jest ze wschodu.
A co nas obchodzi ich wiara przede wszystkim?
No, jeżeli by ze wschodu.
My mamy swój kościół, swojego księdza, po prostu co nas interesuje ich wiara.
A kto wie, co oni za jedni są.
Ja tam do nich nie chodzę.
Niby się modlą i tego, a jakie oni są, to diabeł był.
Dziękuję. Serdecznie. Dziękuję. Chrystus Woskres. Bardzo гарну зустріч. Приємно. Прошу вас.
Wasze Wysokopreoswiaszczeństwo Kir Adame, Wasze Wysokopreoswiaszczeństwo Kir Augustyne, pastery Świętej Prawosławnej Cerkwi. Bogu Najwyższemu dziękujemy za to, że dał ziemi przemyskiej ten monaster, że mogą się w nim gromadzić prawosławni z całej Polski, z Ukrainy, z Białorusi, z Rosji, z Niemiec, z Kanady i z różnych części świata. Dlatego w dniu dzisiejszym witamy Was, dostojni hierarchowie, w bramie naszego monasteru, nad którą po raz pierwszy od 17 lat stanęła Bogarodzica Watopecka.
Na początku było dwóch mnichów. Pierwszym, który najbliżej stąd pochodzi, który jest przełożonym tego monasteru, założycielem i budowniczym, to jest ojciec archimandryta Nikodem, z domu nazwisko Makara, urodzony w Żurawicy, pobliskiej wiosce sąsiadującej z Ujkowicami. No i ja, mówiący te słowa, ojciec ihumen Atanazy, urodzony w Opocznie. Właśnie my pierwsi przyszliśmy tutaj w 86 roku na tę górę, aby rozpocząć to dzieło zwane dzisiaj prawosławnym monasterem świętych Cyryla i Metodego w Ujkowicach.
To miejsce musi być szczególnie piękne. Musi w nim panować ogromna harmonia i ład. Dlatego iż jest to monaster, a monaster w pojęciu duchowości Wschodu jest to Królestwo Boże na ziemi. Monaster ma być miejscem, gdzie każdy człowiek może podać drugiemu dłoń bez żadnej obłudy. Żeby wyrazić to w pełni, wybudowaliśmy mur, który ma właśnie być jakby granicą tego Królestwa Bożego, ładu i piękna, i na murze będą umieszczone kopułki, na których znajdować się będą różnego rodzaju krzyże.
Krzyże symbolizujące różnorodność w świecie chrześcijańskim. Różnorodność kultur, myśli, poglądów, aby w tym miejscu rzeczywiście dokonało się prawosławno-katolickie zjednoczenie serc ludzi XX wieku.
A kto tam chodzi z Ujkowic? Tam nie, tam jest jedna rodzina taka szalona, tylko tam chodzi.
Nie bardzo.
Nie bardzo. Bo wieś była całe życie podzielona między Ukraińców a Polaków. Czego sobie nie kupili tu, tylko tam?
A co tam u góry jest?
Taki sam kościół jak i ten.
Nie, tam jest jakaś wschodnio-bizantyjska.
A cholera wie. Taki sam jak i ten, oni gdzie im lepiej tam się przypisuje.
Zaczęli przyjeżdżać młodzi ludzie, zaglądać do tego miejsca, przyglądać się naszemu życiu i zapragnęli pozostać. Pierwszym z braci, który pozostał, który dzisiaj już jest kapłanem, to jest ojciec Antoni Wiatr. Pochodzi z Podopoczna, z tej samej miejscowości prawie co ja. Drugim to jest brat Mikołaj, pochodzący z Ujkowic. Były złoty medalista w podnoszeniu ciężarów. No dzisiaj dźwiga inne ciężary, życia duchowego, życia monastycznego. Następnym z braci, który przyjechał raz i drugi jako młody człowiek poszukujący, to był Mojżesz Klebus z Białegostoku. I dzisiaj dzięki temu uporowi on stanie przy ołtarzu jako kapłan. Ojciec Mojżesz przyjechał ze swoim kolegą z Hajnówki, obecnie diakon Sofroniusz. Ich kolega młodszy, brat Gorazd, również przyjechał z Hajnówki i dzisiaj będzie wyświęcony na lektora, na subdiakona i diakona. Następnie można wyliczać braci Serafina, pierwszego mnicha z ziemi łemkowskiej, ze Żdyni. Brat Serafin studiuje w seminarium w Warszawie zaocznie, a przygotowuje się do święceń diakonatu we wrześniu w Gorlicach. Następnie bracia Cyprian pochodzi z Drohiczyna.
Przyjechał z kolegami z Warszawy, żeby zobaczyć ten dziwny i słynny monastyr w Ujkowicach. To był jedyny przypadek, że ktoś przyjechał pierwszy raz z rzeczami i zaraz pozostał. Następnie przyjechał brat Eliasz z Białegostoku. Ciekawy przypadek. Chłopiec, który skończył Akademię Sztuk Pięknych w Poznaniu, rzeźbiarz i to rzeźby miniaturkowej. Następnie przyjechał do monasteru brat Sylwan. Też przyjechał ze swoją siostrą, później przyjechał z pielgrzymką właśnie z Białegostoku. Popatrzył na monaster, spodobało mu się i pozostał. I do tej pory dźwiga ciężar życia monastycznego. I ostatni z braci, 12., który przyszedł nie tak dawno, to jest z Przemyśla brat Klemens. Był grekokatolikiem, ale kiedy przyjechał do Ujkowic, kiedy popatrzył na nasze życie, spodobało mu się bardzo życie wspólnocie, życie pracy, że poświęcamy wiele godzin na modlitwę, ale również pracujemy fizycznie, że wszystko wykonujemy własnymi rękoma.
І вже всю твар світлом просвітив і чудес Твоїх, Господи, прежде єже бити коїго ж до приложення предвидив, і служити Тобі хотящия і укріпляй самі раба Твого Горазда, предходити священосно сим Твоїм, нині і присно і во віки віков.
Dzisiaj monaster w Ujkowicach obchodzi podwójne święto. Cieszy się z tego, że raz w roku może modlić się na tym miejscu taka wielka ilość ludzi, różnych nacji, a jednocześnie dzisiaj, w czasie tej uroczystości, jeden z naszych braci zostanie wyświęcony na początku świętej liturgii na lektora i subdiakona, a w czasie liturgii zostanie wyświęcony na diakona. A drugi z naszych braci, który już jest diakonem, zostanie wyświęcony na kapłana. W naszym języku mniszym i starocerkiewno-słowiańskim będziemy mówić, że jeden z braci zostanie jerodiakonem, a drugi jeromnichem.
I to była cerkiew grekokatolicka.
Ojciec był chrzczony, tu matka w kościele, bo to tak było. Ojciec Rusin, syn w cerkwi chrzczony. Matka ruska, dzieci, córki w cerkwi chrzczone.
To tato, mój ojciec przecież w cerkwi tutaj był chrzczony. To nie jest jakaś tam nowość, bo był, dziadek był z Ukraińców i był chrzczony. Jako pierwszy był syn, to był chrzczony.
No ludzie poszli za Bóg. No wie pan, zostali rodziny mieszane. Po wojnie już nie było nikogo. Księdza zabili, bo to był zaszczelony ksiądz i tak zostało.
Jeden szli tu mordowali, drugi tam mordowali. To po wojnie dzwony gdzieś Ukraińcy schowali i dzwonów nie ma. Cmentarz, to jest dookoła był cmentarz. Pod lipą chyba jest nawet ksiądz pochowany.
Nasze życie toczy się według podziału, które wprowadził w cerkwi prawosławnej święty Teodor ze Studionu w Konstantynopolu jeszcze w VII-VIII wieku. Polega na tym, że dobę dzielimy na trzy części. 8 godzin przeznaczamy na modlitwę, 8 na odpoczynek, 8 na pracę fizyczną. I każdy, poczynając od posłusznika, kończąc na przełożonym i odwrotnie, pracuje fizycznie, pracuje na wszelkich odcinkach życia, jakie wymaga to życie wspólnotowe. I kuchnia, i stajnia, pole i ogród, i kościół, i sztuka cerkiewna, muzyka cerkiewna, i nawet gromadzenie pożywienia, opału, dbanie o inwentarz, o gospodarstwo. To wszystko mnisi wykonują sami. Możemy pracować 8 godzin fizycznie, utrzymując siebie z pracy rąk własnych, według zasady, którą głosi święty Paweł, abyśmy pracując ze spokojem własny chleb jedli. I tej drugiej zasady, kto nie chce pracować, niech też nie je. My to spełniamy na tyle, ile możemy, ponieważ mamy 25 hektarów pola, uprawiamy gospodarstwo w sensie zasiewów, zasadziliśmy 3,5 hektara lasu, żeby mieć w przyszłości własne drewno, własny budulec, a nawet własne miejsce, gdzie pójdziemy na grzyby. Ponieważ już doczekaliśmy się w ostatnich latach obfitych urodzajów w naszych plantacjach modrzewia czy sosny. To taka wielka radość też z tej pracy, którą już człowiek może owoce oglądać.
To nie jest stare, ze 100 lat nie ma jeszcze chyba. Co to miał GS? GS miał nawozy. To szlak wziął wszystko już. Że to nie jest zabezpieczone w żaden sposób. Tam jest drzwi wywalone. Tam była, co tam była, ołtarz czy coś, to rozwalili. O, bo jak dzieci. Raz ognisko zapalili, mało nie spalili. Jeszcze chwila i będzie leżeć.
Pomału się sam rozwala już.
To są, rada jest od tego, gmina jest. Czy to jest mniejszości narodowej, to kto ma do tego do czynienia? Nikt. My do czego? Czy ja Ukraińcem jestem? No to ja teraz dbam o swój kościół.
Божественная благодать, всегда врачующая и скудевающая, восполняющая, пророчествует Моисея, благоговійнейшего диакона, пресвитера. Помолимся, убонем, да прийде на него благодать Всесвятаго Духа.
To jest wielka radość, że w czasie tej uroczystości dwóch młodych mnichów, pochodzenia jeden z Białegostoku, a drugi z Hajnówki, którzy mają w swoim rodowodzie pochodzenie białoruskie, rosyjskie, polskie, że poświęciło się na tym terenie, na Podkarpaciu, służbie Bogu i ludziom.